Wstajemy. Wstaniemy.
Marian, bo, ko- bo koń ci zaraz kiełbasę będzie podawał, jak się wstaniesz.
Wstaniemy.
No ale babka, ja z nim kurwa wódki nie piłem do chuja.
Chodź, wstaniemy.
Jeżeli nie może na
To do Iwony zadzwoń.
Nie mogę, no.
A tu już dzwoni, zobacz, już dzwoni.
O jebany! Przepuklinę mam. Żołądkową.
Analną.
Kurwysyn.
Cię no waży ze sto kilo, nie?
Ujebany.
A tu posuń z nim chwilę.
Matko Boska często.
Konia wystraszyłeś, Remek.
Ujebany.
Juhu!
Wozek, weź ten fotel daj.
Bujany!
Dawaj ten fotel.
Da, albo ten.
Nie pole... Maciek, daj ten fotel.
Mm.
Daj ten fotel.
A skąd?
Niech na fotelu poleży.
Ja mu zaprzejdzie, posuń.
Tak, jak go puszczę, to
Postaw go.
To będzie fajnie.
jebnie.
Fotel zajebisty.
Jeszcze bez kasku.
Koniec pierdolę.
La Laczek skarpeta.
Daj ten fotel daj.
No to idź, bo patrona. Ty cię zamknij, bo za koniec pierdolę.
Daj prawdopodobnie. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. I znasz życie. Raz.